Wojciech Zieliński, dzień dobry. Witam Państwa w dzisiejszym odcinku OSOZ-TUTOR, w którym zaprezentuję serwis papin.pl. Czym wobec tego jest papin.pl? Nazwa serwisu pochodzi od skrótu Platforma Aptek Internetowych. To miejsce, gdzie apteka umożliwia swoim pacjentom sprawdzenie online dostępności leków, zamówienie leków wraz z ich opłaceniem i dostarczeniem do domu lub też rezerwację leków z możliwością ich osobistego odbioru w aptece. Zapewne zadajecie sobie pytanie, czym różni się papin.pl od doskonale znanego już serwisu ktomalek.pl. W ramach serwisu papin.pl pacjent porusza się wyłącznie w obrębie wybranej apteki. Apteka nie musi więc obawiać się porównania na tle innych aptek, gdyż pacjent widzi tylko jej ofertę. Serwis ktomalek.pl natomiast koncentruje się na lekach. Pozwala on szybko sprawdzić, w której najbliższej aptece dostępny jest lek, którego potrzebuje pacjent. W papin.pl apteka ma możliwość udostępnienia pacjentom wybranego asortymentu produktów, to znaczy takich, które chce sprzedawać przez internet. A ponieważ mówimy o sprzedaży, to kupujący widzi cenę produktu. Apteka ma więc możliwość ustawienia cen internetowych. Papin.pl pozwala zarówno na sprzedaż leków, jak i ich rezerwację online. Pacjent ma możliwość opłaty zamówienia i wybrania sposobu dostawy, czy chce, by leki zostały dostarczone do domu, czy też odbierze je osobiście w aptece. Natomiast w przypadku serwisu ktomalek.pl udostępniamy z reguły pełen asortyment produktów apteki. Pacjent nie widzi cen produktów, ma tylko informację o dostępności leku. W Ktomalek możliwa jest wyłącznie rezerwacja leków w aptece, a płatność i odbiór leków następują na miejscu w aptece. Dlaczego zatem warto prowadzić aptekę internetową? Skorzystają przede wszystkim na tym dotychczasowi pacjenci apteki, którzy będą mogli wygodnie zamawiać leki online w dowolnej chwili i bez wychodzenia z domu. Taką możliwość docenią szczególnie osoby starsze, chorujące przewlekle czy mające trudności z poruszaniem się. Zapewne wśród pacjentów apteki znajdą się też zwolennicy zakupów online oraz tacy, którym trudno jest osobiście podejść do apteki w trakcie godzin jej urzędowania. Przejdźmy teraz do prezentacji serwisu. Pacjent ma możliwość wejścia na stronę swojej apteki w serwisie papin.pl w dwojaki sposób. Albo wyszukując jej poprzez wprowadzenie nazwy lub adresu apteki, albo za pośrednictwem linka, który otrzyma bezpośrednio od apteki, gdyż każda apteka, która korzysta z tego rozwiązania, otrzymuje dedykowaną stronę w ramach serwisu papin.pl. Będąc już na stronie apteki, przechodzimy do wyszukiwania leku, który chcemy zamówić. W polu nazwa wpisujemy szukany lek. Lek został wyszukany, teraz wśród dostępnych opakowań wybieramy te, które nas interesuje, w zależności od dawki leku oraz liczby tabletek w opakowaniu. A następnie dodajemy lek do koszyka.
Teraz mamy możliwość dodania kolejnego leku do naszego zamówienia. Lub jeśli zamówienie jest skompletowane, przechodzimy do kolejnego kroku, klikając w przycisk Kup lek w aptece. Następnie wybieramy sposób dostawy i płatności. Spośród dostępnych opcji mamy do wyboru możliwość zapłaty z góry podczas składania zamówienia i taką, którą pokażemy w prezentowanym przykładzie, ale możemy też zapłacić bezpośrednio kurierowi przy odbiorze zamówionych leków lub możemy wybrać opcję osobistego odbioru i zapłaty w aptece. Dalej uzupełniamy dane niezbędne do realizacji zamówienia, imię i nazwisko oraz adres. Zaznaczamy niezbędne zgody i klikamy w przycisk Złóż zamówienie. Na wskazany uprzednio adres e-mail zostaje wysłana wiadomość weryfikująca i pacjent jest proszony o kliknięcie w link w otrzymanej wiadomości lub przepisanie kodu weryfikującego. Zamówienie zostaje zweryfikowane i potwierdzone przez aptekę, a pacjent na maila otrzymuje wiadomość z potwierdzeniem apteki. Teraz możemy przejść do płatności. Klikamy w przycisk Zapłać. Zostajemy przeniesieni na stronę serwisu płatności, wybieramy swój bank i dokonujemy zapłaty. Zamówienie zostaje opłacone, a pacjent otrzymuje na maila wiadomość o zarejestrowanej transakcji płatniczej. Apteka kompletuje zamówienie. Po tym, jak zamówienie zostanie przygotowane przez aptekę i przekazane kurierowi do dostarczenia, pacjent otrzymuje kolejną wiadomość mailową. Klikając w linka podanego w mailu może sprawdzić szczegóły swojego zamówienia. Zarówno sprawdzając status zamówienia w serwisie papin.pl, jak i w otrzymanych powiadomieniach mailowych, pacjent widzi kod przesyłki, który powinien podać kurierowi w trakcie jej odbioru. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za Państwa czas i uwagę i zapraszam na kolejny odcinek OSOZ-TUTOR.